Patrzy na rywalkę z wielką agresją, nienawiścią, pogardą. A tymczasem sześćdziesiąt sześćset. Dokładnie tyle samo, co Zusje. No tego to naprawdę nikt by lepiej nie wymyślił. Żadna z nich nie ma przewagi, jeżeli chodzi o wagę.
Co?
Jesteś już, co? Obsrana jesteś.
To ty się boisz dostawać po łbie, ty się tulisz.
Obsrana jesteś.
O sobie tak myślisz, dlatego tak zakrzykujesz wszystko.
Obsrana jesteś przed jutrem. Obsrana jesteś.
Weź ty stara się wyluzuj, walnij sobie szota ze szczochów czy coś.
Dziewczyneczko. Dziewczyneczko. Na co? Na co?
Szota ze szczochów sobie walnij, wyluzuj się, stara.
Wyluzuj się.
No dawaj, to ty przekrzykujesz, dawaj mi to.
Dobrze?
To ty przekrzykujesz, to ty się przekrzykujesz zamiast sportowo się zachować.
Ochroniarze, ochroniarze, puśćcie ją, puśćcie ją, puśćcie ją, proszę.
Stresik, co? Z tobą sportowo, padlino, ty z tobą sportowo.
Co tutaj straszysz? O, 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 o Jezu.
Stresik, co? Doszło, z kim walczysz, co? Doszło, pa, doszło, z kim walczysz, tak?
Uuu, uuu, dawaj, uszkodź mnie, to sianka nie zarobisz.
Doszło. Nie będziesz spała, nie będziesz spała, dziewczynko.
Powinnaś być mi wdzięczna, powinnaś być mi wdzięczna, że ci daję zarobić.
Nie będziesz spała, nie będziesz spała, nie będziesz spała, będziesz płakać.
Jesteś tak cringe'owa, że cię wyrzucił Fame i wstydzi się tego zestawienia, co mówi głośno po dziś dzień. Powinnaś być wdzięczna High League.
Będziesz płakać, będziesz płakać.
Powinnaś być wdzięczna High League.
Będziesz płakać jutro jak dziewczyneczko, to będziesz płakać tak.
Powinnaś... Powinnaś być wdzięczna.
Uuu, uuu, uuu.
To mnie ciocia Lil Masti przytuli.
Tak będziesz płakać, tak będziesz płakać.
Ty lubisz edukować, ty lubisz edukować dzieci.
Dzieciaku, dzieciaczku.
Lubisz edukować dzieci.
Co?
Lubisz edukować dzieci.
Dzieciaczku.
Dawaj. To jest właśnie jej prawdziwa twarz.
Boisz się, boisz się, tak?
To jest właśnie twoja prawdziwa twarz. Ty się boisz, dlatego się uciekasz do tego.
Prawdziwą twarz zobaczysz jutro.
Ty się boisz, dlatego się uciekasz do tego.
Jutro zobaczysz, jutro zobaczysz prawdziwą twarz.
Ty się...
Jutro zobaczysz.
Co? Zobaczymy jutro.
Ochroniarza walnęłaś, nawet wcelować nie potrafisz.
Tak?
Jutro zobaczysz, dzieciaku.
No a zobacz, wolna jesteś taka, że przejęłam nogę.
Jutro zobaczysz, dzieciaczku.
I co? Zobaczysz jutro, co się będzie działo.
Będziesz płakać. Będziesz płakać tak, mamo, mamo, mamo.
No, będziesz mnie tulić. Ciocia Lil Masti się mną zajmie. Ciocia Lil Masti się mną zaopiekuje.
Nie gadam z nią.
Wszystkimi dziećmi z Polski się opiekowałaś. Seksmasterka, edukatorka, nauczycielka. Zobaczymy jutro. Ty się boisz, dlatego przekrzykujesz. Nie dajesz sobie rady. No, prawdy. No co? A ty, Draco Malfoy tleniony, spójrz w lustro. No. Ja... Draco Malfoy zawsze w pierdol dostawał. I zobaczysz jutro. Dla ciebie to będzie wstyd. Dla ciebie to będzie wstyd. Dla ciebie to... Haha, no co? Widzisz, jaka słaba jesteś? Taka słaba jesteś? Chcesz mnie uszkodzić przed walką, bo się boisz porażki? No, dawaj. Dawaj.
No chodź, dawaj, dawaj, no. Co? To jest twoja prawdziwa twarz właśnie. Twoja prawdziwa twarz. Nie dajesz rady, tak jak usunęłaś komentarze. Tak jak usunęłaś komentarze z dnia z zawodnikiem.
Jutro zobaczysz prawdziwą twarz. Jutro zobaczysz.
Tak jak usunęłaś komentarze z dnia z zawodnikiem, się boisz krytyki.
Jeszcze nigdy nie miałam ochoty tak wpierdolić nikomu jak tobie.
To se będę brała debiutantów teraz, jak ciocia Lil Masti się mną zajmie porządnie, no.
Kurwa. Nigdy. Nigdy nie miałam ochoty. Nigdy.
Nigdy, nigdy.
Jutro.
Sobie masz ochotę, ty się nad sobą znęcasz, nad sobą się znęcasz.
Jutro. Idź spać, idź spać. Idź spać, dzieciaku. Idź spać.
Nad sobą się znęcasz.
Wyśpij się.
Nad sobą się znęcasz.
Wyśpij się, bo będziesz jutro płakać. Będziesz płakać.
<laughs> Nad sobą się znęcasz.
Będziesz, będziesz płakać.
Zobaczymy, zobaczymy.
Udawany demon.
Ty jesteś udawany demon właśnie.
Udawany demon.
Ty jesteś udawany demon. A, to jest...
Dobrze, panie, drogie panie, drogie panie, czy będziemy w stanie, czy będziecie w stanie stanąć do face to face'a? Halo? Drogie panie, staniecie do face to face'a? Dacie radę?
Harmonika się będzie składał.
Dziewczyny, dacie radę do face to face'a stanąć?
Twój nos będzie składał.
Dacie radę face to face? Dobrze, dobrze, bez face to face'a tutaj. Bez face to face'a. Dziękujemy w takim razie. Zusje, Lil Masti, panowie. Panowie, zaproście do swoich, na swoje strony. Malik, dwa komentarze od ojca prowadzącego.